Jaki dar otrzymaliśmy od Pana Jezusa? Na pewno jest to dar życia wiecznego. Oczywiście dla tych, którzy wierzą w Niego i postępują zgodnie z Jego Słowem. Natomiast bardzo ciekawe jest to, co jeszcze otrzymaliśmy po to właśnie, żebyśmy mogli poznawać Boga. Zobaczmy, co ma do powiedzenia na ten temat apostoł Jan. A wiemy, iż Syn Boży przyszedł i dał nam zmysł, abyśmy poznali onego prawdziwego Boga. I jesteśmy w onym prawdziwym, to jest w Synu Jego, Jezusie Chrystusie. Ten ci jest prawdziwy Bóg i żywot wieczny. I dał nam zmysł, abyśmy poznali Boga. A kto jest tym Bogiem? Właśnie Pan Jezus. I o tym pisze święty Jan w swoim liście. To jest niesamowite. I przede wszystkim, po co Pan Jezus przyszedł w ciele ludzkim, tej zbawczej misji? Jak się narodził jako dziecię, przeszedł tą samą drogą co my. Po co przyszedł? Właśnie po to, żeby pokazać, że Bóg jest dostępny dla wszystkich. Bóg jest dostępny dla wszystkich, bezpośrednio, osobiście. Wcześniej, za czasów Starego Przymierza, Bóg, który również w ciele ludzkim przychodził, jak do Abrahama, między innymi, prawda, pokazywał się, i wiemy to ze Słowa Bożego, praktycznie tylko mężom Bożym, Abrahamowi, Eliaszowi, Mojżeszowi, prawda? Natomiast nie ma tak informacji o tym, że pokazuje się i wybiera sobie, zwykłych, powiedzmy, ludzi. Natomiast właśnie to, że przyszedł w ciele, w tej zbawczej misji, i o tym właśnie pisze Jan, dał nam zmysł po to właśnie, żebyśmy my jako zwykli ludzie mogli go doświadczyć. Już nie ma ofiar, nie ma kapłanów, nie ma wyższych, prawda, namiestników, którzy są tymi mężami Bożymi i przez nich jedynie, bo przecież najwyższy kapłan mógł odpuścić, zrobić, prawda, tą liturgię całą, odpuścić grzechy. Oczywiście Bóg odpuszcza, ale tą całą liturgię, prawda? Natomiast teraz, gdy mamy Pana Jezusa, już nikogo nie potrzebujemy, byśmy mogli mieć bezpośrednią relację z Bogiem. Bezpośrednią, dokładnie bezpośrednią. Nie ma pośredników.
Właśnie te całe nowe przymierze jest niesamowite, bo mamy bezpośredni dostęp do Boga. Nigdy wcześniej czegoś takiego nie było. I o tym właśnie pisze Jan, że daje nam zmysł Pan Jezus, po to, żebyśmy mogli Go poznawać, poznawać tego Boga. I pamiętajcie o tym, bo to jest ważne, że kiedyś tak nie było. Po to właśnie ta kurtyna w świątyni, zasłona, rozdarła się na pół. Nie ma już czegoś takiego jak miejsca, do którego wchodzi najwyższy kapłan. Każdy z nas, każdy zwykły człowiek ma dostęp do Boga. Ale niestety w dzisiejszych czasach cały świat leży w mocy złego i cały czas ludzie polegają na innych ludziach po to, żeby dostąpić Boga, prawda, poczuć Boga. Katolicy mają swoich papieży, księży, na których składają wasze dusze, swoje dusze, prawda? I myślą, że kiedyś powiedzą, ale to przecież ksiądz tak mówił, to tak nie będzie działało. A protestanci nie jesteście inni. Nie jesteście inni od katolików, chociaż mówicie, że wy wierzycie w Boga, prawda? Jesteście inni jak katolicy. Tak samo macie swoich pasterzy, pośredników, którzy muszą zatwierdzić chociażby wasz chrzest wodny. Bo jeżeli oni nie zatwierdzą, to nie będziecie go mogli wziąć. A co ciekawe, i to też udowodniłem, wszystkie odłamy protestantyzmu może mówią wam, że ten chrzest wodny jest jakby taki zwykły poświadczenie, prawda, swojej wierze. Nie, to jest warunek zbawienia w ich dogmatach. O czym wam nie mówią bezpośrednio, ale to ich jest w dogmatach, jest to napisane. Jesteście zwodzeni. Nie macie bezpośredniego dostępu. Uczą was fałszywych nauk. Pamiętajcie, tylko nieliczni będą zbawieni. I katolicyzm, i protestantyzm przeczy właśnie słowom Pana Jezusa. Pamiętajcie o tym i miejcie ten zmysł, nie straćcie go, żeby szukać Boga, bo Bóg jest w Słowie Bożym. Wystarczy wam Ewangelię Jana i jego listy, aby poznać Boga tak na dobrą sprawę. I zobaczycie, że wasze dogmaty Tak i katolicy i protestanci mają się nijak do tego, co zaświadcza nam apostoł Jan, jeden z najbardziej ukochanych, umiłowanych uczniów Pana Jezusa, Boga Zbawiciela. Wszystkie wasze dogmaty praktycznie i te najważniejsze legną w gruzach. Właśnie wy, protestanci, miejcie to na uwadze. Żegnam was i do zobaczenia.